Cześć, z tej strony ja, jest ze mną Gromo.
Witam serdecznie, z tej strony Gromo.
Będziemy sobie tutaj bacić halloweenowe okręty widmo.
Ogólnie to cienko wchodzi z tego pancernika Szakala.
Trzeba torpedami go.
Czego, z pancernika?
<laughs> Nie moja wina, że masz takie okręt, a nie inny. Taki sobie wziąłeś, no. A mnie gościu uprzedził. Tutaj ten niszczyciel co 20 sekund wali 4 torpedy. No i widzę, że nasz wpływa. Na szczęście odbił.
Fajny ten tryb, fajnie graficznie to wygląda w ogóle.
Ładnie. O, takie tam pocieszne.
Tutaj zadymił, kurczę, teraz nic nie widzę.
Zaraz ci spota zrobię. Dobijaj te takie właśnie mięciutkie cele.
Fajnie, bo działa szybko się obracają, jak na pancernik. To jeszcze jakieś
Wiesz, to jest bodajże ten niemiecki pancerniczek, którym płyniesz. I strzelaj w tę katapultę.
9000. Tak mogłoby w okręty wchodzić.
Bo tutaj na maksa w nie wchodzi, nie? Ja powiem ci, że zaraz zaroi się od okrętów i będzie taka masakra, że
Ta Transylwania nie najlepiej wygląda, już widzę.
Więc rozwalaj wszystko, co można. A teraz to no dobrze wygląda. Tutaj widzisz, masz cele po lewej stronie. Z lewej strony.
Właśnie strzelam. Strzelam, panie, strzelam, ale...
A mi chodzi też cele do wykonania, zadania do wykonania, główne i poboczne.
Aha, tutaj. To już mam 2 z 9, nie wiem.
No to wszyscy mają, nie? Później masz 3 z 16 i tak dalej. Zobacz, ile teraz jest okręt. Ale dostałem, kurczę. Strzał za...
Nie mów, że cię boty klepią. Do znerfienia pewnie. Co? <laughs>
Nie, to jest trudny tryb, to się nie śmiej, bo zobaczysz, że najprawdopodobniej wszyscy tutaj padną.
Nie na mojej wachcie.
To się zdziwisz, młody uczniu.
Kurczę, jaka koncentracja, nikt nic nie mówi.
No panie, tutaj naprawdę, <laughs> jak widzisz, sporo się dzieje. Sporo tu się dzieje. Przeciwników jest co niemiara.
Wypłynąłem pod gościa.
Jak ci się w ogóle szata graficzna tutaj podoba?
Nie no, super, super, naprawdę coś pięknego. To dlaczego ja mam 4 pożary?
<laughs> Jest Halloween, ktoś świeczki odpalił. <laughs> Powinieneś jednak dać zakaz palenia świeczek na okręcie. No, w miarę dobry team mamy, ale jeszcze zobaczymy, czy da radę. I teraz trzeba znowu na tych katapultkach się skupić, bo one, no jak we mnie walnęły, to boli.
Teraz mnie będzie bolało, bo nasz torpedę wypuścił w moją stronę. Ledwo, ledwo, ale się udało wyminąć. Nasza Transylwania się czuje. Prawie nówka sztuka.
Nieśmigana. Szkoda, że nie można z torped pociągnąć tych katapult. Ale katapulty wyglądają naprawdę <laughs> konkretnie.
Fajny jest efekt w ogóle, jak te kule ognia lecą. O, za nami się ten... Pokazały pancerniki.
No teraz wiesz, wszędzie się tutaj aktywują. Gościu zadymia.
No z żartów, no za zero, z takiej salwy dużej.
Widzisz, salwa nie zrobiła wrażenia na przeciwniku.
No ale teraz to konkretnie.
Widzisz, co się dzieje? Już jeden z naszych wyparował.
Nie był mistrzem Jedi.
<laughs> Zaraz dołączysz do niego.
<laughs>
Takie lekceważenie botów to naprawdę niespotykane.
Ale do mnie nie strzelają te boty, więc ja tam się z tego powodu cieszę.
Widziałeś, jak się cytadelę wbije? Od przodu?
Nie widziałem. Ile masz dema?
54 tysiące.
To ładnie klepiesz. Wiedziałem, że się przydasz. O kurczę, cała armada podpływa, widzisz?
Ale najpierw tego z tyłu chcę wysłać na dno. <clears throat>
Może jakaś torbka trafi. No by ci to powiedzieć, źle to wygląda. Nasze statko jest coraz mniejsze.
Jak się Chodzenia sojusznicze?
No tak, tutaj widzisz? Katapulta zabija naszego. Chciałem go jeszcze w dymie schować, no ale go tutaj rozwalili.
Ty innym pomagasz, nie mnie? Taki z siebie mistrz?
A czy ty potrzebujesz pomocy?
Pełniusi jestem.
Wiesz, że niedługo zostaniemy tylko my. Właściwie to już. <laughs> A nie niedługo. Wywaliło nam Transylwanię, więc lost. Widzisz? Nie jest prosto, mój drogi padawanie.
Kurczę.
Nie jest prosto to przejść. Trzeba mieć kilku dobrych graczy. Nie tylko jednego czy dwóch. Zobacz, jak żeś cisnął.
O.
Tylko jeden okręt. Zobacz w ogóle, jakie zniszczenia. Mało tych okrętów potopiliśmy.
To próba numer 2?
Proszę bardzo.
Coś się uda.
Kiedyś na pewno. Tam dostajesz cały czas tutaj za tę bitwę tam jakieś te kamuflaże.
Kamuflaże. One fajne są, bo minus 3 do zasięgu wykrywania z tego, z powierzchni. Na fubuki mi się przyda, bo ja normalnie płacę za nie 25 tysięcy leberków.
No widzisz, to tak z Afriko, więc można tutaj sobie pograć, żeby mieć na przyszłość trochę.
Próbujemy jeszcze raz. To tak, katapulty jako pierwsze rozwalić, bo...
No one się pierwsze pokazują. No ale później trzeba się ostro brać za okręty, a nie w takim wolnym tempie, jak tutaj to wszystko postępuje.
Tak, tylko że u mnie zasięg ognia jest 11 km.
No, u mnie torpedy też są na krótki, wykrywanie 6.1.
A torpedy na 7. Co ten okrąg tej Transylwanii daje, to mnie zastanawia.
Może to trzeba płynąć w tym okręgu.
Chroniąc ją przed atakami. Może ktoś jest w zielonym, to nie strzelają do niej, nie wiem. Może ktoś wie, niech napisze w komentarzu, o co chodzi z tym okręgiem. No na pewno o coś chodzi.
Jak mistrz Yoda nie wie, no to już nie.
To nikt nie wie, tak? <laughs> Nie, nie sądzę. Ja podejrzewam, że że tutaj po prostu boty się koncentrują na nas, a nie na Transylwanii. Te płonące czachy to też, kurde, taki konkret. Ja dostałem taką czachą i pół okrętu mi wyparowało. Ta czacha cięższa od tego okrętu.
Gdzie ty jesteś?
Jak zawsze z przodu.
Ja będę tutaj w tym kółku płynął, zobaczymy.
Transylwania na lewo.
Tym razem w kółeczku będę sobie.
Dobra, pojawili się już wrogowie.
Ten Zikasa to jest chyba taki duplikat tej dwójki, co nie? Tej śmiechowej, japońskiej.
O czym teraz mówisz?
O tych wrogich okrętach.
No to jest wszystko przecież na bazie któregoś z już istniejących, nie? Kurczę, jak już dostanę pożary, to zazwyczaj dwa.
No ja też właśnie, nie wiem. O!
Ostro podpalają, ostro.
Jest szansa, że tutaj damy radę.
Zauważ, że wcześniej ta Transylwania płynęła inną stronę, nie? Na wprost. Teraz skręciła.
Scenariusz tym razem się odpalił.
O właśnie.
Ja płynę cały czas w tym kółku i ona nie dostaje, na mnie się koncentruje.
No widzisz, no to już mamy zagadkę rozwiązaną.
O, czacha się obudziła.
To daleko.
Widzisz, co się stało? Trafiła mnie katapulta, zobacz na mnie.
O, ładnie wyglądasz.
To samo, co wcześniej. Po prostu pach i do widzenia.
Celna jest. Czarkę tak trafiać?
Przeginają, kurczę, z tymi katapultami. Ty zobacz, jak się tutaj zespamował koło mnie. Zrespił.
Spory problem. Kurczę, za 720? Całej salwy? Nieładnie tak.
Nie jesteś zadowolony?
Nie no, coś mi mówi, że ta gra tak właśnie na tym polega, żeby jej nie przejść. <laughs>
Bardzo możliwe, zupełnie jak rankingówki. Nie no, słuchaj, jakby było jakoś,
No, o rankingówkach nie rozmawiamy. Dostałem właśnie komunikat,
<laughs> że nie możesz rozmawiać.
że nie mogę rozmawiać. O, poszło.
Tam z drugiej strony już znowu tego tatałajstwa płynie sporo.
Zderzyłem się z naszą Transylwanią. To ona mnie pcha, <laughs> nie mogę się dostać.
No a jak zaczynasz spowalniać, to
Kurczę, ale jazz, no nie mogę się uwolnić.
ty to wszystko potrafisz zepsuć. Strzelaj w tą katapultę. A ja staranuję albo zatopię z tych Transylwanii i się uwolnisz. A już płyniesz.
O.
Do 16 przeciwników zatopić? Myślałem, że już trochę zatopiliśmy, ale jeszcze widzę, że mało.
Damy się chyba do tych wrót w końcu. Nie, ten pasek jest na górze, widzisz? Jest taki pasek.
Mhm.
To tak wcale to nie jesteśmy końca.
<laughs> Jeszcze daleka droga.
Kurde.
No zobacz, no dopiero masz no, jeszcze ile? Jeszcze 4 katapulty. Tu widać jedną, tam drugą. No i jeszcze sporo okręcików do zatopienia. Ale może mamy mocniejszy team, bo chłopaki tak wszystkie prawie całe, poza mną.
Zawsze musi być jakiś...
Zawsze ta katapulta, no zawsze musi jakiś leszczyzn znaleźć. Ta katapulta mnie zawsze, już drugi raz mnie pyknęła tak sobie. No nie, tutaj Jackal też jest troszkę poroniony.
A ja jestem pełny. Jeszcze nie użyłem nawet naprawiaczki.
Nie szpanuj, nie szpanuj. Masz przynajmniej cel.
Mam do kogo strzelać za bardzo. O, pojawił się. Kasa. Jak nasza Transylwania się czuje?
W porządku, ale będzie się czuć gorzej, jak zaraz wszystko zacznie w nią strzelać. Masz zasięg do katapulty? Nie nudzi się człowiek w tej bitce, co?
No nie. Już katapulty nie ma. Była jeszcze jedna. Nie, co podziwiam troszkę tą szatę graficzną, wiesz, ładnie to zrobili. Trzeba przyznać.
Strasznie tak.
Zajebiste. A, miałem nie przeklinać. No nie.
No i widzisz, już po wszystkiemu. Film do śmieci.
To słowo to nie przekleństwo.
Od kiedy?
Skąd ja tak mówię?
Mhm.
Zobacz, co się teraz dzieje.
Ale sobie wpłynąłem. Teraz się zaczyna ta największa jadka chyba.
No, dzieje się. Tak ci to powiem. Dzieje się.
Mam 4 pożary.
To warto się na ten ugasić.
Nie mam gaśnicy.
Mhm.
Za 11 sekund dopiero będę.
No nie jest dobrze.
Słabo wręcz bym powiedział.
Ale i tak jest lepiej niż było.
Help.
Uuu, padawanie. Co to się stało?
4 pożary znowu.
No dobra, przeciwników wytukliśmy. Widzę, że już skończyłeś zabawę.
Nie ma mnie. <laughs>
<laughs> Dobrze, że powiedziałeś.
Jak ci idzie? Gdzie jesteś?
No tutaj. Szybciej, szybciej te torpedki. Poszły.
Myślałem, że naszą Transylwanię zatopisz.
No nie no. <laughs> Chciałem tego uniknąć.
<laughs>
<laughs> Dobra. Skurczybyk padł.
Rasputin.
O.
20 tysięcy hapsa.
20? A nie 200?
200. Leć po niego. Bo nam Transylwanię leje.
Kurczę, zobacz jakiego super bossa zrobili. Dzieje się, panie, dzieje się. Nie wiem, co ja mam z nim zrobić, bo on już zaczął we mnie strzelać.
Bo musisz zwolnić.
<laughs> Myślisz?
<laughs>
Niech ta nasza Transylwania coś kurde zrobi, a nie.
Przecież to Transylwania. I wyłącz grilla na pokładzie.
To ktoś świeczkę zapalił, od razu problem. O, ale wygląda. Ho, ho, ho.
Piękny jest.
Niezły, naprawdę niezły.
No i czekaj, czekaj, ja muszę płynąć z nim. Dostał 4 torpy.
Widziałem.
Ale opuściłem nasz okręt i już obrywa. Muszę tu uratować grę, padawanie, jak zawsze. Po prostu jak zawsze. Te nasze bolki gdzieś zostały.
Ja mam 73 tysiące dema. Styknie.
Ja mam 160 tysięcy. Też styknie. 180.
Peter.
Ej, ja jestem tutaj, nie strzelajcie do Transylwanii, lamy. Coś się pali.
To i musiałeś zostawić mu drobne.
Ja pierniczę. Co tu się dzieje, mój młody padawanie?
Przegramy przez ciebie. Nie uratowałeś Transylwanii.
Nie bluźnij.
A oni nie mogą
Kurczę, spłonę. Spłonę, coś mnie podpaliło, no. 2 i koniec. Ile mogłem, tyle zrobiłem. 230 tysięcy obrażeń.
Jeszcze chyba zdejmiesz tego.
A.
O! Nawet po śmierci groźny jesteś.
Nie? Zobacz. Odeskortowałem go <laughs> bezpiecznie jednak.
Nie, on stoi w miejscu. Dlaczego on stoi w miejscu? Dlaczego nie płynie?
No ktoś musi podpłynąć, chyba go pchnąć. Wiesz?
Zobaczymy, jest szansa zobaczyć, jak wygląda finish.
Chciałem im napisać, ale widzę, że ktoś płynie. No to jest po prostu, wiesz, na zapych. <laughs> Jak nie popchniesz, to nie płynie.
O, i teraz na zielono się zaświeciła obramówka. I pędzimy dalej.
We kick your ass, Putin.
<laughs>
No widzisz? Powiedzmy, że we. Zaraz zobaczymy. Szkoda, że tutaj nic nie pokazuje, ile kto zrobił w bitewce. Ale może będzie jakiś ten. Czy tylko okręt wpłynie i koniec? Jak myślisz?
Nie wiem, nie widziałem jeszcze końcówki.
Może będzie jakaś animacja. A tam śledzę portal, nie wiem jak ty.
Ja tak samo.
Ale mają chłopaki od grafiki pomysły tutaj w tej grze.
No wiesz, to pocieszne. Garażyk też tam fajnie wyglądał w Wocie, w AWK-u, w War Thunderze. O, dla grafików to pikuś. Nawet nie wpłynęło.
A, nie ma żadnej animacji ciekawej.
No widzisz, no
Jakiegoś Batmana dostałem. Pogromca duchów.
też dostałem osobiste. Wygraj bitwę toczącą się według scenariusza na Halloween. No i widzisz. I tak to się skończyło.
Jak u ciebie zadania główne? Zadania poboczne.
To dlaczego?
Wyeliminuj wszystkich przeciwników. Ukończono.
A, ktoś już miał. O, porażka, jeśli chodzi o Transylwanię i porażka, jeśli chodzi, że się zatrzymać Transylwanię. 4 ukończone. No przecież mamy to samo, nie?
To mnie. Ale jestem pierwszy na liście płac.
No nie wiem, czy on segreguje to według czegoś, czy po prostu... Nie wiem.
Tak, umiejętności.
No.
<laughs>
<laughs> To żeś, kurczę. Dobrze, że mi powiedział. Przypomnij mi, ile obrażeń zrobiłeś. <laughs> Jeszcze raz.
Docenia dobrych graczy po prostu.
Aha, obrażenia się nie liczą. Dobra. Dobra. No i cóż, moi mili, jak widzicie, za drugim razem udało się przejść. Teraz nagrody, wpadają jakieś wolne punkty po 100 i kamuflaże.
Kredyty 70 tysięcy.
Kamuflaże 70, 100 tysięcy. No, czym chata bogata, więc ostro sypnęło, jeszcze sypnęło, bardzo ładnie. Dobra, to będziemy się żegnać. Trzymajcie się.
Żegnamy się.
Hej.
Hej.